Dla człowieka wychowanego w klasycznej szkole prawa, takiego jak ja, chociaż w komunizmie, ale jednak wtedy żyli normalni prawnicy, jest rzeczą <clears throat> zdumiewającą, jak ludzie dyskutują na temat pana Romana Polańskiego i jego tam winy czy niewiny. Otóż ludzie zastanawiają się, czy on jest winny, czy on jest niewinny. Czy on powinien siedzieć, czy on nie powinien siedzieć, czy go skazać, czy nie skazać. Czasem to są dwie zupełnie różne sprawy. To, czy ja uważam, że pan Polański jest moralnie w porządku, czy nie, to jest jedna sprawa. To, czy ludzie w Polsce, a rozumiem, że sędziowie w Polsce są wyrazicielem tej opinii, to jest druga sprawa. A to, że jest wyrok sądu w Kalifornii, to jest sprawa zupełnie odrębna. I to nie ma z tym nic, nic wspólnego. Zatem ludzie, odnoszę wrażenie, że oni uważają, że wyrok sądu w Kalifornii powinien zależeć od opinii publicznej w Polsce. No i to jest rzecz, której ja po prostu totalnie nie pojmuję. Nie rozumiem w kategoriach prawnych, tylko w kategoriach moralnych, które przecież nie mają z tym, powtarzam, nic wspólnego.